Siemanko, witamy na e-rajdzie. Siema Chase'u. Chase'u na Suronie.
Siema.
Bo czekamy na rolgaz do MRF-y, bo się sksuł. Tu patrz, co ja ostatnio tu znalazłem. W środku osiedla, patrzcie. <laughs> Tu normalnie jest. Są hopy. <laughs> I żeby było mało, przed nami jest ich z 20. Jak nie więcej. Można by było tutaj coś porobić z tym ukształtowaniem. Hop. Hop. Hop, hop. Nie jest łatwo. Hop. Hop. Tędy. Tu. Pyk. Pyk, pyk. Kurde, tu jakieś skały, ty. Hop. Dobry trening na manewrowanie sprzętem. Aj, nie jest easy. Serio. <clears throat> Ale by coś znalazł, jakąś góreczkę tutaj, żeby sobie hopsasa zrobić. <clears throat> Jedziemy w stronę toru motocrossowego. Tak o for fun zobaczyć. Więc jakby, no patrzcie, tu jest dalej tyle <laughs> tego, że szok. Więc na spokojnie my sobie lecimy traskami jakimiś tam leśnymi, żeby już sobie boczkiem dojechać do toru. Na torze i tak będzie mało, mało pewnie procent. Więc tam jakoś za dużo sobie nie pojeździmy. Puka łańcuch o plastik. Nie, no calutki jest. Jeszcze potrafi puknąć. O, bardzo blisko to jest. Puk, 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 puk. Wkurzę się, to ściągnę.
Fajne techniczne ogólnie.
Co?
Fajne techniczne.
No, to jest techniczne strasznie. Tutaj się dużo można nauczyć. Manewrowania na stojąco i w ogóle, nie? Wow, tu jest droga! Yo! Ile lat trzeba było czekać? Chciałem sobie pokazać ogólnie taką krainkę. Nie Ukrainkę, tylko krainkę. Ty, to jest fajne.
Nie masz może krócej?
Do czego?
Bo za daleko hebę są odsunięte, wiesz, i nie jestem w stanie, wiesz.
Ojejku, za króciutkie paluszki mamy.
Ojej, no.
No nie łapiesz bez kitu jednym palcem za klamkę?
Ja się łapię, ale muszę się, wiesz, o.
Ojej, nie no nie mam. Nie mam, musisz sobie poradzić.
O.
O kurczę, blady.
No, rzeczywiście.
O! To jest większe. <laughs> Jak kołek. Nie byłem pewien co do tej belki.
Spore jest. <laughs> Zajebiste.
Dobra, tam, w tamtym kierunku musimy jechać.
Okej.
Dawaj, dawaj. O, już się zatrzymałeś.
Nie wiem, czy próbować na tym, czy...
No już teraz to przejedź, dawaj. Następnym razem jak będziesz miał, to próbuj. <laughs> A nie, zobacz, to jest tu, patrz. To jest tak zajebiste.
Kurwa. Dało się tej.
Ej.
O kurwa, przejechałem.
No i patrz, patrz.
<laughs>
I wszędzie jest zielono. Kraina. Nie Ukraina, kraina.
Zajebiste widoki ogólnie, bardzo ładne. Ale to jest szatan.
Tak, tu jest ślicznie. To jest szatan.
No słuchaj, na asfalcie ja widzę, że ty sobie ach, tak osa na spokojnie sobie, wiesz, jedziesz, no nie? Kurwa, wiesz, ciągnę go, ciągnę. Na chuj.
Nie da... <laughs> No jest pojebany ten E-ride.
Ale ręce wypompowuję strasznie.
Wyjebało nas w pole. Powrotem i w prawo. <laughs> Jakie ręce?
Jaka pompa w ogóle, wiesz.
Na korzeniach trzepie.
No.
Jak cię będzie boleć, to mów.
A few moments later.
Ale ręce wypompowuję strasznie.
Jak cię będzie boleć, to mów.
No, co?
Ja nie próbuj mnie gonić, jak gdzieś tam odjeżdżam. Już się nie wyrżnął.
Ja jadę swoim tempem ogólnie, także na spokojnie.
Wiesz, łapy ci zabija. Zaraz może być tak, że ty za hamulec nie złapiesz i będzie kurwa...
<laughs> No. Nie ma go już. Już chuj.
<laughs> Wziął do siebie chyba. <laughs> Nie no, ten E-ride jest naprawdę potwornie szybki. I to jest wersja 2.0. On naprawdę szybkim sprzętem jest. Bardzo szybkim.
No widać, że czeka.
Uhu! Uuu, ale driftem. Dobra, tu czy tu?
<laughs> Cwaniaczek, kurwa. <laughs> O kurwa. <laughs>
Dzięki.
Bolą.
No, ja też czuję troszeczkę. Fajny tam, nie? Hyc na dół.
No skąd w ogóle, wiesz?
No. Ciekawe, czy dałoby radę wskoczyć. Chodź. <laughs> Cyk. Nie, nie da rady. Nie, to z tego no można się wybić, no ale co nam to? Nie. Nie. To tylko tak, wiesz, wyglądało jak się jedzie, nie? Masz, przejedź sobie. Dobrze! <laughs> Dobrze. Boże, jaki to jest szatan. <laughs> Jaki to jest straszny sprzęt. Straszny, naprawdę tak odwija. Zębatka 58 zębów z tyłu robi dużą robotę i jeszcze ta duża moc. Na wolnym kole dzisiaj zakręciłem na stojaku no 90 chyba paru kilometrów. Wiesz co, jeszcze tylko tu przejedziemy i już ci ten. <laughs> Nie przeszkadzamy, sorry.
O kurwa. O, ale fajne, zajebiste to było.
<laughs> Jaki power drifting. <laughs> Fajnie się bokami lata.
Daj mi chwilę. Se musiałem, wiesz, palce przeprostować, bo mi zamknęło rękę, nie?
Dobrze, prawą czy lewą?
Lewą.
O! Dobrze.
Od tego hamulca, kurwa, bo za daleko jest.
No nie mam klucza żadnego, przepraszam.
Na spokojnie.
Przepraszam, że dałem.
<laughs> Tylko biały kurz jest za nim. <laughs> O kurwa. <laughs> No tego to się nie spodziewałem, kurwa.
Lecimy se tędy. Co?
Nie czekaj, bo jedzie.
Mówisz? Bratku. <laughs>
O kurwa. Kurwa! Czemu mi on nie mówi o czymś takim, kurwa? Ja pierdolę. Że to przeskoczyłem, to jest chuj. Ła, kurwa.
Woohoo! <laughs> Fajnie!
Ale nie, naprawdę. Zajebiście dziękuję. Bo mój sprzęt leży. Czekamy na części.
Hopla. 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 O, ciasno. <laughs> Tu zaraz po prawej stronie przez chwilę robiłem tor. Robiłem go parę dni. O tam. Ale przestałem. Tam później chłopaki widziałem, że już wyłapali to hopę jakąś zrobili. Ale dobry był ten torek, naprawdę bardzo skillowy. Dużo można było się na nim nauczyć. O, tu jakąś hopę zrobili taką z pizdy. Ja tu tory robiłem ogólnie. Są moje ślady, o tu, tu.
Słyszysz?
Co?
Czemu mi nie powiedziałeś o tym dropie, kurwa, pół metra?
O kurwa.
Jaki drop pół metra?
Tam co z ulicy dopiero wjechaliśmy i tam było taki ten.
A, ale co, nie widziałeś, że był zjazd, nie było schodka.
<laughs> No ja jadę, wiesz, metr za tobą, o kurwa, nie?
I co, naprzód tego.
<laughs> Nie, no ja zeskoczyłem normalnie, tak jak wiesz, na dwa koła, no nie?
No.
Udało mi się, ale kurwa.
Pamiętaj, że jak coś takiego widzisz, to gazu dawaj.
No to właśnie to zrobiłem właśnie.
Żeby z gazem i wiesz, takiego hopa robić, nie?
No i normalnie wylądowałem, ale... <laughs>
GZ. Fajnie tu było. O, tak szła cała nitka. Tak jak teraz jadę. I tu teraz jest hopka jakaś. Hop. Nie wiem, ktoś to zrobił, no i tu jeszcze takie coś. <laughs> Ale z tego to można aż tam napierać. I do góry ci da! Tam o! <laughs> I tędy się jechało, cyk, tu banda i tamtędy w dół. Chwilowy epizod. Fajna miejscowa pozostawiona przeze mnie. Dużo roboty nie było. Odgrabić trochę liści i ogień. I kręcimy się w kółko. O! Tam walimy pod górę. Woo! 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 <laughs> Ale fajnie. Co się patrzysz?
Normalna droga będzie.
No normalna tu i zaraz zobaczysz. Tutaj masz bardziej taki zjazd rowerowy, nie? <laughs> Normalna droga będzie. Z czego ty się, Sebuś, się spodziewał? Przecież to nie może być normalnie. Hop, hop. Ale zajebiście. Kozak. <laughs> Cześć, to tam w szoku pewnie z tyłu jest, co się dzieje. <laughs> A to taka chillerka jest. <laughs> Jakbym sam jechał, to takim piecem tutaj, kurde, że hej. O, tu też wariaci siedzą wszędzie. Fajnie. Grill, chillera, szyszka.
Zajebisty dom, co?
Rozpierdol, co?
No.
Jaka kurwa chata, ja pierdolę, zazdrość, to jest zazdrość, czysta zazdrość, też bym tak chciał. Chuj.
Nie, bez szans. Szatan w czystej postaci. Demon po prostu, to jest demon.
Takie skromne 91 na turbo.
No ja mówię, ja do kamery mówię, 75 lat, a ten mi dalej odjeżdża, szatan pierdolony, wiesz. <laughs> Zawieszenie dobiłeś?
Dobiłem! Zawieszenie normalnie dobiłem. Dupą poczułem oponę.
Tak.
A ciebie ptak osrał.
Co?
No patrz tu.
Nie widzę, kask mi zasłania.
Czekaj. A nie, dobra. Bardzo podobne.
A.
Ale numer, no. Dobrze, że się nie od tego cił.
<laughs>
Ej! Nara! O, poleciało. <laughs> Opa. Na ścieżkach rowerowych jeździmy spokojnie. Możemy sobie wtedy podyskutować, porozmawiać.
Okej.
Na spokojnie się przetransportować do miejsca docelowego.
Dobrze, zanotowane, wiesz, no, notatnik.
Pomachać ten nóżka, kurwa, nóżkami.
<laughs> No. Ale dzięki, chuj stary.
Za co?
Brakowało mi tego.
Chcesz coś do picia?
Czy ja chcę?
Czy ty chcesz coś do picia?
Zwykłą wodę może.
Zwykłą wodę.
Dzięki.
Będzie niezwykła. Oh shit. Nie dostanie zwykłej wody, tylko osze. Osze, osze, osze. Można? Dziękuję uprzejmie. Para, pa, para, pa, pa.
<laughs>
Co ci? Czemu masz takie czerwone?
Nie wiem.
Aha.
Dzięki. O, dzięki.
Mówiłem, że będzie niezwykła. No tu trochę odkręca się, on już kurde idzie. No, dobrze, że wziąłeś plecak.
Ja widzę coś na jednym kole, widzę, jak próbuję cię dogonić, wiesz.
Ja na jednym kole jadę, a ty normalnie, okej. Wiem, o co chodzi. Dobra, ja chcę jakoś tu... To jest moje. O. O. Zawsze mieć dobrze ziomka w ekipie, który ma plecak. Jak idziesz na jakiś plener, na melanż, jak ktoś weźmie plecak, to przecież najgorszy strzał w kolano, nie? Bagażowy wszystkich.
No tak.
No i stary, mam podnóżki i te podnóżki są o niebo lepiej. Wcześniej jak jeździłem na nim, to non stop w głowie miałem, kiedy mi noga spadnie.
No. Aż tak?
Nie wiem, czy to czujesz, bo ty masz te podnóżki teraz.
Nie, ale mam dobre buty do tego, wiesz?
No okej.
No dobrze kleją, bo mam tutaj takie te prążki, no nie?
Ja wiem, was, pokaż.
I tam wpadają. O!
<laughs> A myślisz, jakbyś się wypierdolił na bełkę. Chuj, byśmy ogarnęli to jakoś. Dobra, dawaj, bo Michał dzwonił już tam. Czeka, ja też się nie mogę doczekać w sumie. Zobaczymy reakcję Michała na Rojdo. Cześć.
Siema.
Cześć. Słyszałem, że tu się jeździ.
No.
Ale piaskowo.
Mhm.
Lipa. No lipa. Będę w miejscu stał. Moment taki obrotowy, że będzie...
Trzeba napadać.
Ale to jest hopa.
No. Tam jest parę hopek.
Tak?
No i tam dalej.
Ale takie twardsze są czy miękkie?
No, twardszy.
O. O. Pozwoli. A jak ci się podoba wizualnie nowy sprzęt?
Bardzo przyzwoicie wygląda.
Fajny jest, nie?
No.
Kurwa kozak.
Widzę, że już założyłeś te.
Tak, dzisiaj, bo były tamte i ostatnio jak walczyłem z nim pod górę i myślałem jeszcze w międzyczasie o tym, co zrobić z nogami, to stwierdziłem, że tak, na następną jazdę zmieniam podnóżki na swoje, nie?
Nogi składałeś? Normalnie masz jak krosowe te.
Opony?
No.
No.
Lampkę oryginalnie.
Mordo. Pewnie, że tak. Więc w końcu.
Mhm. Do jazdy na kole ustawiłeś?
I tarcze już masz grubsze, i mocy masz dużo więcej, dużo, dużo naprawdę więcej.
Mhm. A ty jak
<laughs>
wyżej sporo wygląda.
58, no.
Ma moment straszny w takim razie.
Mhm. Fajnie to na koło idzie. W ogóle wszystko fajnie z tym.
Ale wielkościowo jest prawie takie same.
No, deczko wyższy jest on.
Kształt jest trochę.
On jest jakby ten z podwyższeniem.
Mhm.
Takie wiesz, no ale jest taki...
Ale wizualnie bardzo podobne.
Gabarytowo jest większy, a 3.0 ISR to w ogóle już jest troszeczkę jeszcze większy, nie?
Okej.
Chciałbym testa dać. Widziałeś, w którą stronę to się jeździ? Chyba tak, nie?
Tamtą stronę się.
Jak to się będzie zachowywał? O Jezu. Już koło całe w piachu, patrz. To jest walka w miejscu będzie. Ło! Ty! Tylko ja nie wiem, czy ja się z tego napędzę. To jest fajne. Lajtowo. Ty, no do frunięcia mi się wydaje. Ja tu już hamuję, a już czuję, że jest prędkość dobra.
Pytanie, czy zawias ci to bierze?
Ło! <laughs> Ale dobiłem go. <laughs> Za wolno. <laughs> Ale za wolno.
Idealnie w dziurę wylądował tyłem.
Tu?
Ale mocny plastik chyba było słychać.
<laughs>
Mocny plastik, nie wiem, czy tam lampką nie jebłeś o, wiesz, o plastik.
Za wolno jechałem po prostu i spadłem jak worek ziemniaków.
O. Kurwa, ale dobija, ty. Ale już dalej było.
To już było dalej.
Ale i tak było bum.
To jeszcze to był ten kawałek, gdzie masz najbardziej płaski, no ale i tak jest to trochę...
<laughs> Dobijające. <laughs> Z dużej wysokości się spada jakby, bo wysoko kurwa jestem. I jest tak jep.
Musiał się sporo twardsze zawieszenie na to.
Łe. Wow! <laughs> Ty, niezłym piecem tu wjechałem nawet, co? Aż mnie wyniosło prawie z niego. <laughs> No, za miękko jest na pewno, nie?
No, dla mnie prawie wszystko jest zawsze za miękkie.
<laughs>
To akurat się przyzwyczaiłem do tego. No ale ten to się odpycha, nie?
No, odwiń.
Ten to...
<laughs> Na kogo? No, normalnie.
Ten to
No, kurwa, żwawo pod tobą idzie.
Idzie, idzie. Tu nie ma problemu nawet.
<laughs> No nie. <laughs>
No ten to już coś idzie, no nie trzeba powiedzieć.
No to akurat teraz produkują 3.0, nie?
Tak.
O.
Ale przy hamowaniu tak zawias dochodzi.
No to wiem,
<laughs> Opa! <laughs>
wiesz, że się podoba.
No. Dla niego to zabaweczka taka, nie? Hamulce też fajnie chytają.
No nieźle. Jest czym.
No, fajnie.
A jak masz taki przyczepniejszy piaseczek, to spokojnie to na koło by mnie wyrywało. Czuć, że chce.
Ja na przykład, nie wiem, z 5-6 dych jadę i sobie go już jedzie. <laughs> Zaraz Chase'owi da mi się przejechać. Dobra, czyli wtedy nie miałem gazu odkręconego.
No to już jest oszołom.
<laughs> O kurde! Nie widziałem was, przepraszam. To nie widziałem was, naprawdę. To taki spontan wyszedł. <laughs> O, przepraszam jeszcze raz, naprawdę. Sorki, piesku. <laughs>
Mówię, nawet nie gonię, tak mnie już paluchy bolą, że...
Tak.
No, o kurwa, czekaj.
Skitu. Poczekaj chwilę, poruszaj sobie. Dobra, tu w prawo i tak prawym tym. Zobacz, jak będę jechał. A, jak ta ręka twoja, czekaj.
Jest okej.
Tak, już jest okej na pewno?
Tak.
<laughs> Dzień dobry. Jeszcze tam drugi kolega idzie, ja się zatrzymam.
A dobrze. A to jest elektroniczny pojazd, to taki cichutki bardzo.
Elektryczny, tak, no. Super, nie?
Do lasu fajny, bo nie zakłóca tej ciszy.
No i właśnie o to chodzi. Uwielbiam panią. Za ten właśnie tą myśl taką, że tak powinno być. Bo krosówę bym odpalił, to by była afera. A tym się bawię jak tamtym i jest tak. Wszystkiego dobrego.
Miłego dzionka!
<laughs> Jedzie pan na spokojnie, pomogę panu, pomogę panu.
Nie,
Na pewno? Chciałem pana podepchnąć.
bo ja patrzę na Piast.
A, dobrze, wszystkiego dobrego. Jak ręka?
Jest okej.
Okej, super. Tu będzie to takie łóżko.
Dobra. Ło.
Samochód.
<laughs>
<laughs> Cześć tam. <laughs> Ręce łamie. <laughs> No tak musi być, no niestety. Im słabszy sprzęt i mniej skilla, no. Po prostu. Ale to wszystko do nauczenia, ja też jeździłem tak jak on. Więc jakby no wszystko nabywa się z czasem. Jak ze wszystkim.
O kurwa.
<laughs> Chyba jednak.
Ale fajnie się wybija. O kurwa. Z tamtego tego.
<laughs> Taka mała niecka, nie?
Fajnie.
Ale ona potrafi wyjebać ci katapultę ogólnie.
No fajnie.
Roztrzep sobie do góry, weź ręce, podkręcaj żaróweczki, żeby ci krew ściekła z dłoń. Mówię ci poważnie. Podnieś do góry i sobie pokręć nimi.
Że tak.
No, żeby ci krew odpłynęła z przedramion, bo tu masz pompę teraz, wiesz.
Okej. Czy co ja robię?
Ty, w sumie to by było dobre. A weź tak o. <laughs>
Czy ready.
Ready? Na pewno?
Ta.
Okej, nie, mogłbym pojechać za tobą, ale nie chcę presji na tobie wybierać. Jedź swoim tempem.
Znaczy wiesz co? I tak byś mnie przegonił, i tak byś mnie przegonił.
No tak, no. Bateria.
Okej.
Yo.
Jo.
Eldorado korzeniowe. O kurwa, czemu tak?
Dlaczego kurwa tylko
Ty kurwa, pojebało cię! Ty, no ale weź sklej! A chuj. Cześć! <laughs> Kończymy. Dzięki bardzo, wszystkiego dobrego. Z farcikiem. <laughs> Pozdro widzowie, trzymajcie się. A i kod Fleshu 4, pamiętajcie. 4% to jest około 1000 zł na takim rajdzie. 2-0. Pozdro.
Nie ogarniam, kurwa, mogli wiesz z boku, chociaż to ognisko.
A, <laughs> zapomniałem o nich.
No kurwa na środku w ogóle, wiesz.
<laughs> Daj spokój.
Czekaj. Kurwa.
Nie przejmuj się. Ale kurwa no... Ogólnie prułbym się, ja nie wiem, jak ty reagujesz w takich sytuacjach. Czy ty się boisz? Czy się nie boisz? To jest sam wlecę w trzech i chuj. Ja później jeszcze tobie coś zrobię przez przypadek.